Witam serdecznie na kanale MiMeRuna. Witam każdego Ciebie na przekazie weekendowym. E, przekaz na sobotę i na niedzielę na dziesiątego jedenastego lutego. Kochani, dziękuję Wam bardzo, że jesteście. Wszystkich nowych subskrybentów witam i zapraszam. E, kochani, energia, energia na sobotę e, ponowił. <laughs> No, ostatnia runa Odala, więc może coś się tam będzie domykać jeszcze w tą sobotę. Może coś, co dotyczy spraw rodzinnych, może jeszcze coś bardzo ważnego jest do przemyślenia, do przemedytowania, kochani, do zastanowienia się. Tutaj w sobotę Odala mówi, żeby skoncentrować się jeszcze raz, tak, przemyśleć sprawy dotyczące rodziny. Mówi też o tym, żeby zorientować się, co powinniśmy odrzucić lub z czego może zrezygnować na korzyść tego, czego pragniesz. Więc tutaj ustalenie priorytetów, kochani, tego, no, co bardzo ważne, co ważne, to związane sprawy właśnie typowo rodzinne, sprawy domu, ale też energia na dzisiejszy dzień, iście spokojna. Spójrzcie na tej runie, no to jest przepiękny spokój, cisza, yy, taka yy, runa regeneracji, runa wspomnień, takiego yy, spokoju wewnętrznego też. Yy, może ktoś będzie jechał do rodziców, yy, do domu rodzinnego, <clears throat> będzie skądś wracał właśnie do domu rodzinnego, będzie się cieszył, że widzi ten dom, tak, że będzie tak się napawał tą ciszą, tym spokojem właśnie. Ważne, ważne sprawy domu, ważne sprawy rodziny. Zwracamy uwagę, co powinno być teraz priorytetem. Tak, to co jakby <clears throat> niektóre sprawy może będą schodzić na dalszy tor, bo będziemy zajmować się w tą sobotę tym domem, mieszkaniem, wszystkimi sprawami dotyczącymi domu, mieszkania, mieszkańcami, ale sprawy przede wszystkim właśnie tu związane z, być może podejmujecie decyzję, czy podjęliście decyzję, czy jesteście w trakcie, albo będziecie podejmować o zamianie mieszkania, o sprzedaży, może będzie kontakt z kupcem, może wy będziecie tym kupcem, może będziecie coś w obrębie domu robić, być może będzie sprzątanie, przygotowywanie domu na wiosnę powolutku. Wszystko to, co albo będziecie robić, przygotowywać się do jakiegoś remontu, może będziecie robić jakieś kalkulacje, no wszystko to, co związane z budynkiem, z pieniążkami wokół budynku, z domownikami, więc tutaj bardzo dużo będzie może się działo, może właśnie <clears throat> jakieś intensywne rozmowy, jakieś dyskusje, jakieś sprawy, jakieś informacje, ale jest to energia runy pozytywnej, tak? Także tutaj jak najbardziej no runa mówi tutaj o takim też odziedziczeniu, tak, że możemy się dowiedzieć kto, co, albo będziecie jakieś postanowienia tutaj dotyczące majątku robić. Ważne osoby spod znaku byka, koziorożca, być może tutaj sprawy z tymi osobami będziecie omawiać, tak, albo ty jesteś spod znaku byka, czy ty jesteś spod znaku koziorożca. Tutaj też no, może ktoś się przygotowuje do powiększenia rodziny, kochani, bo zobaczcie, są dwa, dwa bociany, to tutaj no <laughs> wszystko to, co związane, kochani, z rodziną, ale też Odala mówi o wzroście, że może będziesz rozwijał swój talent, swoje talenty, może się będziesz czymś właśnie zajmował w domu, może coś tworzysz, jakieś rękodzieło, to tutaj dzisiaj sobota, być może będziesz odpoczywał w taki sposób, że będziesz zajmował się swoim hobby, będziesz nad czymś tutaj pracował. Też runa Odala mówi o dobrobycie, mówi też o tym, żeby ostrożnie w decyzjach, żeby wszystkie sprawy dotyczące domu, domowników tutaj, no to to było, żeby te decyzje były przemyślane, żebyśmy się koncentrowali na celu. No będzie też wspomagała nam tutaj w utrzymaniu tego porządku w domu też, ale też i w relacjach między domownikami, w życiu. Także ta sobota <clears throat> będzie taka typowo, typowo tutaj domowa, ale też będzie pomagała nam tutaj energia runy Odala znaleźć najlepsze rozwiązanie z wyjścia z jakiejś trudniejszej sytuacji, która może się pojawić, dotycząca naszej rodziny, naszego domu, jakby spraw związanych tutaj z rodziną, tak? Ale też mówię o tym, że jeżeli się za coś zabierzemy w tą sobotę, no to tutaj nie ma nad czym się zastanawiać, bo przyjdzie efekt i to pozytywny tej pracy, którą włożymy. Także jeżeli zabierzemy się za sprzątanie, no to będziemy wieczorem cieszyć się pięknie wysprzątanym domem i taką no, ciszą, spokojem, gdzie będzie można usiąść, wypić tą kawkę, herbatkę sobie tutaj. Także będzie tutaj panował też taki spokój, Tak, bezpieczeństwo, bo tu Odala będzie w tym kierunku działała, będzie dbała o to bezpieczeństwo, będzie chroniła nas, domowników też, tak, ale jest też runą dobrobytu i obfitości, więc coś do domu może przyjść, może ktoś się dowiedzieć, że odziedziczył majątek, że ktoś coś mu zapisał, że jakaś obfitość do domu, dla domu też, tak, że może coś tam się udało. No, Odala też będzie wprowadzała taki ład, harmonię, ciepło, spokój, tak, także tutaj bardzo taki korzystny dzień. Jeżeli z domowników ktoś zdaje egzaminy, to jak najbardziej pozytywnie dzisiaj. Będzie też towarzyszyło temu wszystkiemu takie poczucie optymizmu, pewności. Tutaj też runa mówi o takim opiekuńczym, starszym partnerze. Być może doświadczy, że bardziej ktoś będzie dbał niż zawsze, czy zaczniesz ty dostrzegać z kolei to, że, że, że partner, partnerka się stara, a wcześniej na te szczegóły nie zwracałaś, nie zwracałeś uwagi. No, jeśli mielibyśmy patrzeć zawodowo, no to tutaj stabilizacja, nic się nie dzieje. No i cóż, jeżeli szukasz pracy, to jest też szansa na znalezienie właściwej. Także tak pozytywna, pozytywna energia, ale przede wszystkim dzisiaj na pierwszy plan wychodzą no tu sprawy rodziny i należałoby się na nich, na nich skupić, więc no, warto, bo energia jest sprzyjająca, także no tutaj też po, pomaga rozwijać nasze talenty, tak jak mówiłam, tutaj energia runy Odala, więc warto też to wykorzystać, żeby się na tym skupić, może zastanowić jeszcze tak i w tym ciszy i spokoju jesteśmy w stanie dostrzec pewne rzeczy, których na co dzień w biegu takim, kiedy jest tej pracy dużo, obowiązków, nie dostrzegamy. Też mówi o, o i sugeruje tak naprawdę Odala, żeby porzucić takie stare przyzwyczajenia, bo jakby po tym nowiu, tu już teraz wchodzimy w nowe i może warto jakby w tą sobotę zupełnie inaczej ten dzień sobie zaplanować niż zawsze, być może z czegoś zrezygnować, na poczet czegoś nowego, zacząć zupełnie właśnie wychodzić z tych takich schematów, bo, bo żeby zacząć nowe, no to trzeba by było porzucić pewne stare takie, bo być może, że sobotę zawsze spędzałeś, spędzałaś na leżakowaniu, a być może teraz jest dobry czas, żeby tą sobotę spędzać y, gdzieś z rodziną, y, dalszą, bliższą, może właśnie odwiedziny, może, może zupełnie inaczej ten dzień, ten dzień wykorzystać. Także bardzo energia, energia pozytywna, kochani, będzie taka siła życiowa, ale też i taka wzajemna akceptacja, harmonia, pokój, a więc tutaj Może być też to, że, że właśnie będziecie podpisywać jakieś umowy albo dotyczące remontu domu, albo będzie właśnie osoba oglądała, która będzie ten remont miała przeprowadzać, czy mieszkania, czy jakaś zyskowna zamiana. Tutaj dużo, dużo, tak jak wiecie, runa Odala ma tych interpretacji dotyczących właśnie domu, więc każdemu w zależności na jakim etapie teraz jest, czy kupna, czy sprzedaży, czy po prostu bycia, codzienności tutaj, także y, poczucie optymizmu, kochani, tak, y, świadomość swojej wiedzy, y, możliwości, pewność siebie, kreatywność dzisiaj, ale też takie szersze widzenie tej rzeczywistości i dostrzeganie też i, i, i swoich i synchroniczności myśli i, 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 i działań. No warto, warto koncentrować się na celu, dopinać pewne rzeczy, porzucić stare przyzwyczajenia, rozpoczynać coś, coś na nowo. No dzisiaj pozytywna energia, nie obawiamy się, jest naprawdę, naprawdę fajnie. Być może właśnie czas swój dziś będziesz poświęcał tylko i wyłącznie sprawom domowym. Będziesz gotować, sprzątać. Nie zapominajcie o równowadze, tak, żeby był czas na tą herbatę, żeby był czas na porozmawianie, spędzenie czasu z domownikami, żeby było też czas, żebyś miał czas też tylko dla siebie, żeby spojrzeć, zastanowić się, przemyśleć jeszcze te sprawy rodziny, domu. Może jakby tutaj Odala też y, mówić o tym, że jakby ważne, żeby skupić się jeszcze raz, przemyśleć pewne rzeczy dotyczące domu, mieszkania. Może wcześniej podejmowałeś jakieś, y, jakieś y, decyzje, może warto się jeszcze raz na tym skupić, skoncentrować, przemyśleć. Tu jest takie wskazanie, y, bo być może y, będzie trzeba coś y, porzucić, coś, z czegoś zrezygnować, żeby, żeby, y, żeby jakby coś na poczet czegoś, tak? Także może, może będzie trzeba coś zamienić, coś, coś zrobić inaczej właśnie, żeby osiągnąć te korzyści, które, które gdzieś yy, chcesz. Być może mieszkać w mieście, w mieście chcesz yy, świeższego powietrza, chcesz ciszy, yy, spokoju, no to będziesz myślał nad tym, żeby kupić domek yy, na wsi, tak? Więc jakby tutaj tak, albo po prostu jest zupełnie inna sytuacja, tak? Bo dojeżdżasz, jesteś zmęczony, jesteś młodą osobą i z domu rodzinnego będziesz się wyprowadzać do miasta i myślisz nad zakupem mieszkania, tak? I zmianą. No tutaj, tutaj cisza, spokój, wzbogacenie się i duchowe, bo może właśnie w domu będziesz odpoczywać, będziesz medytować, tą sobotę poświęcisz tylko dla siebie, właśnie na zastanowienie się pewnych rzeczy. No to bardzo dobrze i wskazanie jest, żeby przemyśleć, skupić się. Będzie temu towarzyszył spokój i porządek, dostatek, harmonia, ład. Także I Tobie, i współdomownikom też, tak? Także Odala jest taką pozytywną bardzo y, energią, y, także pięknie. No a na niedzielę, kochani, też cudna energia, runa Pertro, a więc tutaj y, szansa, szansa na wygrane, szansa na, <laughs> na poprawę samopoczucia, y, taki lepszy dzień troszeczkę, może poprawi się sytuacja jakaś, y, nad którą się zastanawiałeś, która ci ciążyła, bo jest to y, runa, która mówi o poprawie, mówi też o, o, o takim dniu bez problemów, o poczuciu takiej wolności, otwartości na rzeczy nowe, więc jeżeli ktoś coś zaproponuje w tą niedzielę, to warto, śmiało, kochani. Też tutaj, kochani, takie szczęśliwe rozwiązanie jakiejś trudniejszej sytuacji, jakichś nieporozumień, więc tutaj bardzo przyjemnie, bo Pertro mówi o wyzwoleniu, o, o przyjemnościach. Tutaj mówi, żeby nastawić się na, na słuchanie, bo możesz coś fajnego usłyszeć, możesz coś usłyszeć ważnego, co zdecydowanie będzie miało duży wpływ później na Twoje sprawy, czy to zawodowe, czy rodzinne, czy biznesowe. Runa radości, runa rozwoju miłości, bo możesz poznać taką osobę do miłości, kochani, ale mówi też o odnowieniu przyjaźni. Być może w niedzielę spotkacie kogoś z, z dawnych czasów, albo ktoś się odezwie. Szansa też oso- poznania osoby do romansu. No, jeżeli ktoś reflektuje, to jak najbardziej energia bardzo dobrze. Bardzo taki emono-, emocjonujący czas dla, dla wszystkich par, czas odnowy związku, być może partner bardziej, partnerka tutaj będzie, no może, może będzie obchodzić wcześniej dzień walentynkowy, kochani, ale tutaj jak najbardziej taki emocjonujący czas. Może będziecie snuli plany na przyszłość, może właśnie będą rozmowy dalej, tak jak i tu w sobotę, sprawy domu, mieszkania, planów właśnie takich rodzinnych, dalszych, wspólnych. Może się pojawić jakaś super propozycja, kochani, może jakaś nagroda, może jakaś wygrana, może właśnie partner zaproponuje coś, może, może partnerka też właśnie jakby sprawy domowego ogniska będą ważne, ale tutaj już no, działa los, bo to jest runa karmy, więc mogą się wydarzyć różne karmiczne rzeczy, bo to jest bardzo potężna i tajemnicza runa, kochani, więc no tutaj mm, energia bardzo, bardzo tajemnicza, tak, więc też tutaj ten wzrost zdolności takich artystycznych, twórczych też, ale i towarzyskich, tak, także tutaj jak najbardziej energia, która mówi o tym, że to nie jest dzień przebywania w samotności, tylko dzień wyjścia do ludzi, zawierzenia też swojego, swojego losa, losu najwyższej, przepraszam, mocy.
Taki też właściwy moment do działania, tak? Jeżeli czymś się zajmiemy, właśnie tu może dotyczące też sprawy domu, rodziny, domowników, tak, nowych osób, które się pojawią, no to możemy spodziewać się też sukcesu. Jeżeli zainwestujemy, kupimy zdrapkę, puścimy los albo zagramy, weźmiemy udział w czymś, no to szansa na, na wygraną, ale może też być jakiś przypływ materialny, kochani, także możecie doświadczyć, doświadczyć no, jakiejś obfitości tutaj. Może będziecie też korzystać z wsparcia osoby, która no, tutaj jest osobą, która no, jakby wróżki, czy, czy, czy też macie umówioną wizytę z doradcą duchowym jakimś, czy, czy właśnie z, z osobą, która też gdzieś jest wyżej na poziomie rozwoju duchowego. Tutaj będzie spotykanie, będą tak, rozmowy, może niespodzianka od losu, kochani, jakaś, więc warto się otworzyć, bo ta niespodzianka nie będzie cały czas, to może się pokazać taka okazja, z której należałoby skorzystać. Być może będziesz coś oglądać, ktoś coś też być może na jakiejś stronie będzie jakiś konkurs i akurat wejdziesz, zobaczysz i ci się uda, tak? Bo to się pojawi chwilę, a ty akurat w tym momencie, tak? Albo ktoś ci podpowie, że coś takiego się dzieje, czy, czy i wtedy skorzystasz i, no, i doznasz tego szczęścia, tak? Bo jest to runa szczęściarzy. Także może być też tak, że, że coś się może pojawić nagle, że może coś wrócić z przeszłości, jakaś sytuacja, sprawa, coś tam może wyjść i będzie trzeba się tym zająć. Tak naprawdę to wszystkiego może, kochani, to dotyczyć, ale Perthro pokazuje naszą siłę, tak? Naszą siłę w podejmowaniu ryzykownych decyzji. Mówię o tym, że mamy taką wewnętrzną moc i jeżeli zaryzykujemy, wejdziemy w to, co się pojawi, właśnie ta niespodzianka, ta propozycja, no to mamy szansę właśnie na pozytywny skutek. Nawet jeżeli to dotyczy jakichś spraw starych, które gdzieś tam nam zalegają jeszcze, chociaż powinniśmy już to poodcinać, to mamy szansę, bo może los tu postawi przed nami możliwość rozwiązania tej sytuacji, ale no, będzie wymagało to od nas podjęcia ryzyka, zaryzykowania, wyjścia ze strefy komfortu. I tutaj no, będzie szansa na domknięcie tych pewnych rzeczy, zaryzykowanie, osiągnięcie sukcesu, ale tylko wtedy, kiedy zaryzykujemy, tak? A mamy tą siłę, mamy tą moc, kochani. Także tutaj Perthro będzie pokazywała nam tą siłę, tak? Także yy, tak naprawdę będzie wspierała nas w tych najśmielszych, takich najtrudniejszych do zrealizowania zadaniach yy, i, i to będziemy czuli tą, tą opiekę, tą yy, pomoc. Yy, Warto też zwrócić uwagę, że w tych wszystkich działaniach takich codziennych w niedzielę, które będziemy wykonywać, to tutaj powinniśmy się upewnić, czy, czy wszystko zmierza w tym wyznaczonym kierunku, jaki sobie zaplanowaliśmy na, na ten niedzielny dzień. Kochani, warto to sobie skorygować, jeżeli, jeżeli tak nie jest. Także, bo tu Perthro pomoże wybrać taki dowolny kierunek, czyli jeżeli zamierzaliście, będziecie zamierzać tak odpoczywać, czy, czy, czy podejmiecie działania, że będziecie coś robić, to ona będzie, będzie wspierała, tak, i, i skutecznie będzie przypominać o tym nam w ciągu całego dnia, że jednak zamierzałeś przebiec dwadzieścia kilometrów, tak, a teraz siedzisz na kanapie i oglądasz film. <laughs> Więc ta energia będzie taka, że ona będzie pobudzała, pobudzała do, do tego ruchu, do tego, do tego, to co sobie zaplanowałeś, zaplanowałaś, żeby móc to no, zrealizować, tak, zakończyć, zrobić, żeby odciąć, tak. Też Perthro pomoże nam w tym wszystkim właśnie to, że odkryjemy w sobie taką wewnętrzną mądrość, moc, właśnie ona tu w tym kierunku będzie działała, żebyśmy zrozumieli, żebyśmy dostrzegli, że jakby ta moc wewnętrzna, to wszystko jest w nas, a energia tylko jakby nas wspiera, pomaga i daje większe możliwości. Ale to, czy my się podejmiemy tego y, i skorzystamy, to jakby wynika z naszej mądrości, z tego, co sobie y, gdzieś planujemy, jak decydujemy. I ona tutaj będzie uświadamiać, że ta moc, siła jest, że, że warto, będzie nas nakierowywała na tą naszą siłę w celu podjęcia tych ryzykownych decyzji. Mówi, że to my powinniśmy kontrolować własnym życiem i powinniśmy sobie to uświadomić i że jakby wszelkie moce są po naszej stronie, a energie są towarzyszące, tak? Także tutaj los będzie wspierał, będzie pomagał, warto, warto zawierzyć, kochani. Oglądajmy z każdej strony ten dzień w niedzielę, bo no, może przyjść naprawdę coś fajnego, będzie to magiczny dzień. Możemy też dostrzec pewne rzeczy, tak, możemy dostrzec, jak to życie nasze będzie wyglądać, co, co nas czeka, więc każda chwila jest tą taką najważniejszą, więc no, może się, mogą pewne rzeczy się wyjaśnić, ale to jest też właściwy dzień do działania, właśnie do, no i jakby spodziewania się sukcesu, nawet tego właśnie, kochani, tak jak mówiłam, tego materialnego, tak? No Perthro mówi, że nadszedł właściwy czas dla też podejmowania jakichś właśnie tych ryzykownych decyzji, a będą niespodzianki, będzie szansa na zmianę, na wznoszenie się, na rozwój poprzez właśnie zainicjowanie pewnych rzeczy i tutaj los y, y, zadziała. Jeżeli w to wejdziemy, to mamy szansę na zmianę i to lepszą, nową, y, która bardzo pozytywnie y, y, wpłynie na nasze życie. Tak? Także y, dzień bez problemów, dzień wewnętrznej mądrości. Y, tutaj y, także y, wiści, wiści Perthro zmianę, pozytywną zmianę. Mówi o tym, żeby się przestać bać o swoją przyszłość, jakby zaakceptować tą zmianę, bo każda zmiana przyniesie nowy początek, przyniesie odrodzenie, będzie szansa uporać się z przeszłością i będziesz, jeżeli skorzystasz z tej niespodzianki, która przyjdzie, albo zdecydujesz o, o tych zmianach i zaryzykujesz, to masz szansę na nowe, tak, i będziesz miała szansę nowych rzeczy doświadczać, na, inaczej po prostu pewne rzeczy będą w Twoim życiu wyglądać i jest szansa na to, ale trzeba byłoby się odważyć i wyjść ze strefy komfortu, zauważyć te niespodzianki, to, co los przed Tobą y, otworzy, niezależnie jakiej sfery życia to y, dotyczy. Energie bardzo pozytywne, kochani, y, energie właśnie tutaj zmian dotyczących domu, rodziny, mieszkania, tak, pracy, tak byśmy patrzyli. Magia, zobacz, osiemnaście, czyli dziewięć, kolejna kończąca, tak, liczba. Wokół Ciebie jest magia, zatem spodziewaj się wielu radości. No tu może się naprawdę wiele dobrego wydarzyć, kochani, dlatego że to są bardzo pozytywne energie. I w obrębie domu, rodziny, tutaj spraw naszych takich. Mm, Akasza. Jesteś nauczycielem duchowym, posiadasz umiejętność wspierania innych swoją radą i budzenia w nich talentów duchowych i boskich misji. Mhm. I ułatw sobie życie. Usuń bałagan ze swoju, swojego domu i życia zawodowego, aby rozważyć strumień działania. Skupcie się, kochani, na tym, bo ta, e, to przesłanie od magicznych syren i delfinów cały tydzień wychodzi we wszystkich czytaniach praktycznie. E, nie wiem, czy zauważyliście, ale ono naprawdę, no tutaj ma silny przekaz. Warto się nad tym zastanowić, żeby usunąć to, co już nam nie pasuje, zrównoważyć, tak, to, bo jakby skupić się na, na tym, żeby złapać tą równowagę, balans, zastanowić się, tak, Tu przede wszystkim delfiny mówią o życiu zawodowym. Być może miałeś ty, miałaś ty usłyszeć to właśnie tak, żeby usunąć bałagan ze swojego domu, ale też i życia zawodowego, czyli zastanówcie się, kogo, kogo to dotyczy. Właśnie może jakieś sprawy ciążą stare, jeszcze niepodomykane i trzeba to pousuwać, zmienić te stare przyzwyczajenia, podjąć jakieś decyzje o zmianach, tak, czy wokół siebie, czy wokół domu. Tu jest naprawdę bardzo dobra energia, energia nowiowa, która jeszcze nam towarzyszy i warto z tej energii skorzystać, kochani, żeby pójść w nowe. Wszystkiego dobrego, przepięknego weekendu wam życzę, przepięknego czasu. Skorzystajcie z tych energii, bo są naprawdę dobre i mogą też wspomagać, przyspieszać, pokazywać, żeby bardziej się skupić na pewnych rzeczach, bo to będzie bardzo dobry czas właśnie na te sprawy, na sprawy rodzinne, na sprawy domu, tak, w sobotę. W niedzielę też, bo Perthro też jest runą domowego ogniska, tak, ale też runą losu, runą karmy. Pojawią się niespodzianki, każda chwila będzie ważna, zwracajmy na to uwagę, może na sny, może na właśnie tutaj, bo może coś fajnego przyjść, jeżeli wykorzystamy, no to super sprawa. Wszystkiego co najlepsze, kochani. Obfitości i tej duchowej, materialnej, i czasu spędzonego z rodziną, odpoczynku, relaksu, kochani, ale nie siedźcie samotności. Pamiętajcie, że równowaga jest potrzebna. Jest i ten czas, kiedy trzeba głębiej spojrzeć w siebie, wyciszyć się, odsunąć troszkę na, na bok, ale też czas, kiedy, yy, kiedy trzeba być yy, tutaj na dziesięć procent, tak? Także wszystkiego co najlepsze, kochani. MiMeRuna.